Gdyby tylko światło nabijało rachunki za prąd, ale elektryczny jest tu nawet grzejnik. A że przy chłodach mieszkanie Michała Bębenisty z Gorzowa trzeba mocno dogrzewać, to znajduje to swoje odbicie w opłatach.
300 zł. To tak jak u mnie, bo ja jestem oszczędny.
Sąsiadka obok ma podobne rachunki za energię, a tylko niecałe 1000 zł emerytury.
Wykupię leki, wykupię prąd i co mi zostaje? Do życia nic.
Od nowego roku, co dziś potwierdził minister klimatu i środowiska, zostaną wprowadzone dopłaty do rachunków za prąd dla najuboższych. Mają objąć co piąte gospodarstwo w Polsce, czyli około 2,5 miliona odbiorców prądu. Na pomoc będą mogli liczyć ci, których miesięczny dochód w przypadku gospodarstwa jednoosobowego nie przekracza 1563 zł. W przypadku gospodarstw wieloosobowych próg dochodu na jednego mieszkańca to 1115 zł.
Chcemy zabezpieczyć tych odbiorców, którzy są najbardziej wrażliwi, którzy mają największy udział kosztów energii w swoich rachunkach i dać im dodatek finansowy.
W ramach dopłat rodzina z dwojgiem dzieci będzie mogła liczyć na około 700 zł rocznie. Większe rodziny dostaną ponad 800 zł, a w przyznaniu tej pomocy mają pośredniczyć gminne ośrodki pomocy społecznej.
Do tej pory w naszym kraju w dosyć ograniczonym stopniu te transfery dla biedniejszych gospodarstw domowych ze względu na ubóstwo energetyczne były wypłacane.
Na dopłaty nie mają raczej co liczyć właściciele nawet niewielkich firm. Drożejący prąd przełoży się więc na wyższe ceny ich produktów. Niektórzy sprzedawcy chcieliby podnieść ceny aż o 40%. Zielone światło musi im tu jeszcze dać Urząd Regulacji Energetyki, który ostateczne taryfy na prąd zatwierdzi dopiero w połowie grudnia. Czego powinniśmy się spodziewać? Z urzędu napływają sugestie, że podwyżki, jakie od nowego roku zobaczymy na rachunkach, będą dwucyfrowe, bo ceny energii na giełdach idą ostro w górę.
Zdecydowanie pewnie będą to ceny wyższe niż w zeszłym roku i wyższe niż poziom inflacji. Tego się niestety spodziewamy, no bo nie możemy abstrahować od tej sytuacji na rynku giełdowym.
Michał Bębenista w swoim gorzowskim mieszkaniu może jeszcze próbować bardziej oszczędzać prąd, ale jeśli przyjdą większe chłody, trzeba będzie maksymalnie odkręcić grzejnik.
Tu trzeba porządnie grzać, bo to jest szczyt.
Czyli mieszkanie szczytowe, takie z którego ciepło bardzo szybko ucieka. Paweł Gadomski, Wydarzenia.